Co chciałabyś robić po szkole?
Po szkole chciałabym spełnić to, co teraz robię, czego się uczę, tak?
A czego się uczysz, jeśli mogę wiedzieć?
Fryzjerstwo.
I później chcesz otworzyć swój salon fryzjerski?
Bardzo bym chciała.
Marek Kościński. Słuchajcie, najlepsza szkoła, w jakiej uczyłem. Młodzież jest taka, grono jest jeszcze lepsze, a ksiądz to jest w ogóle... Zapraszam.
Przede wszystkim szkoła prezentuje wysoki poziom merytoryczny, dydaktyczny. Mamy wysokiej jakości sale informatyczne przede wszystkim, dobrą kadrę.
Dlaczego wybrałaś tą szkołę?
No bo interesuje mnie ten zawód, co chcę zrobić w życiu.
A ty teraz jesteś na jakim kierunku?
Kucharzu, kucharz małej gastronomii.
I co zamierzasz robić po tym kierunku?
No iść do pracy i uczyć się dalej, technikum dalej.
Super atmosfera. No, dobrzy nauczyciele. Ogólnie spoko jest.
Nie ma innych szkół takich jak te, takich wyborów technikum przede wszystkim.
Co będziesz chciał robić po tej szkole głównie?
Jeszcze nie wiem, jeszcze mam 4 lata i się zastanawiam jeszcze w tej chwili.
Przed każdym z nas kiedyś stanął wybór szkoły, szkoły średniej, która ukierunkowała nas w pójście w dorosłe życie. Wielu z nas wybiera szkołę ogólnokształcącą. Jakaś część decyduje się na to, żeby pójść do technikum, gdzie oprócz tego, że zdobędziemy jakiś zawód, również mamy możliwość zdawania matury. Gorąco zachęcam do tego, aby wybierać tego typu szkoły, które dają nam możliwość pójścia do pracy już w wieku 19 czy 20 lat. Szkoły, które dają nam przygotowanie zawodowe, które może w przyszłości dzięki temu będziemy mogli podjąć pracę tu gdzieś blisko, nie wyjeżdżając poza teren powiatu zgorzeleckiego. Jestem gorącym zwolennikiem kształcenia młodzieży na kierunku technik informatyk. Wierzę, że ta branża jest jeszcze niepewna. Wiele przedsiębiorstw potrzebuje obsługi tego typu specjalistów. Coraz więcej spraw jest związanych z komputerami. Coraz więcej przedsiębiorstw korzysta z usług informatyków. Dlatego myślę, że ten zawód jest zawodem przyszłości.
I tak na koniec kolejny. 4.
4? Tak, też.
Dlaczego warto wybrać technikum mechaniczne? Ano między innymi dlatego, że w takiej firmie jak Kopalnia Węgla Brunatnego Turów jest możliwość zatrudnienia i możliwość wewnętrznego przekwalifikowania, czyli absolwent takiego technikum może pracować na stanowisku ślusarza, może być przekwalifikowany w ramach kursów wewnętrznych na operatora maszyny podstawowej, przenośnika sprzętu technologicznego, spycharka, ładowarka. Jest to dla nas zawód w tej chwili jak najbardziej potrzebny przy rekrutacji nowo przyjmowanych pracowników. Oczywiście są też specjaliści potrzebni, elektronicy, elektrycy, ale w przypadku akurat tego wykształcenia dla nas jest to najbardziej uniwersalne wykształcenia do pracy w kopalni Turów.
Dlaczego warto wybrać naszą szkołę?
Myślę, że to jest dobre pytanie. Waszą szkołę warto wybrać z kilku powodów. Zespół Szkół Zawodowych w Bogatyni staje się perełką szkolnictwa na ziemi nie tylko bogatyńskiej, ale ziemi powiatowej. Myślę, że każdy, kto pamięta, jak wyglądał zespół szkół zawodowych, jakie kierunki były tu realizowane, w jakich zawodach była kształcona młodzież, będzie umiał sobie na to odpowiedzieć i powie, że bardzo wiele się zadziało. Zadziało się dlatego, ponieważ jest w tej szkole, zacznę od młodzieży, młodzież, która chce się uczyć, która chce zdobyć zawód, a w przyszłości chce w tym zawodzie pracować. Drugim takim aspektem jest to, że Zespół Szkół Zawodowych w Bogatyni zatrudnia kadrę pedagogiczną, która jest otwarta na pomysły, innowacje, projekty i bardzo zaangażowana w to, żeby dobrze przygotować swoją młodzież do dorosłego życia. Kolejnym takim elementem jest udział w licznych projektach. Jednym z takich bardzo ważnych projektów, który pozwala się rozwijać tej szkole i uczniom tej szkoły, jest Dolnośląski System Kształcenia Zawodowego, w którym Zespół Szkół Zawodowych w Bogatyni prężnie działa. Świadczą o tym nowo tworzone, wyposażane pracownie dydaktyczne, zawodowe, wycieczki edukacyjne i inne dodatkowe zajęcia, które pozwalają nie tylko niwelować braki w nauce, ale także pozwalają rozwijać swoje zainteresowania. Ja myślę, że każdy absolwent gimnazjum Porównując ofertę kształcącą w zawodach, będzie przekonany o tym, że wybór Zespołu Szkół Zawodowych to jest najlepszy wybór, że tu zdobędzie to, po co przyszedł i będzie mógł się uczyć i rozwijać ku radości swoich rodziców i oczywiście nas, nauczycieli.
Zapraszamy do Górnika!